To lecimy. <laughs> Albo razem tak. To lecimy. <laughs> To lecimy. <laughs> Jeszcze raz. No to lecimy. <laughs> Tak czy nie? Czy już, czy jeszcze raz?
Nie wiem.
To skleja się, nie? Bye! O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Cześć!
Cześć!
Witamy się z wami z Bośni i Hercegowiny. I to wcale nie tak, że tydzień czy dwa nie nagrywaliśmy nic. Po prostu postanowiliśmy tak szybko przekroczyć granicę ze Słowenii do Chorwacji. Byliśmy tam jeden dzień, jedną noc i od razu wskoczyliśmy do Bośni i Hercegowiny.
W tamtych miejscach było nam zdecydowanie za gorąco. Nie było też fajnego wejścia do wody, gdzie byśmy mogli się schłodzić, więc szybko podjęliśmy decyzję o ucieczce stamtąd.
Jak możecie zobaczyć teraz, staliśmy na granicy dosyć długo, był duży korek i bardzo wolno to szło. Ponad godzinę staliśmy w korku, żeby wyjechać z Unii Europejskiej. Stoimy właśnie na granicy, tuż przed granicą Bośni i Hercegowiny i mamy niezły korek.
Na którym nic się nie dzieje.
Stoimy w miejscu od kilku już minut i chyba nieźle sprawdzają. Także zobaczymy, czy nas wpuszczą.
Jest idealnie duszno, idealnie parno i w ogóle nie wieje. No po prostu petarda.
A.
Ej, nie wiem. Hela.
Co powiedział?
Go coś tam.
Pierwsza bramka za nami! Uhu! Jeszcze druga jakaś. Thank you.
Hela.
<laughs> Ale czad! Jesteśmy w Bośni, wjechaliśmy! Pan sprawdził paszporty, sprawdził te certyfikaty unijne, przeszły, szczepieniowe i dostaliśmy pierwszą w życiu pieczątkę do paszportu. Ale czad!
Dzisiaj zaczynamy przygodę właśnie w tym kraju. Mam nadzieję, że spodoba się nam i również wam.
Posiedzimy tu trochę dłużej niż tydzień, dwa, więc popróbujemy wszystkich smakołyków, zobaczymy, jak tu się żyje i co tutaj oferuje ten kraj. Kradłeś kiedyś paliwo?
Takie dzieciństwo. <laughs>
<laughs> Niedaleko kempingu, na którym spędziliśmy pierwszą noc w Bośni i Hercegowinie, znajdował się wodospad Martin Brod. Oczywiście nie mogliśmy ominąć takiej okazji i przeszliśmy się, aby go zobaczyć. Pierwszy z nich jest mniejszy i znajduje się w centrum wioski, tuż przy ulicy. Żeby dojść do drugiego, znacznie większego, musieliśmy kupić bilety wstępu. Niestety nie pamiętam już, ile dokładnie kosztowały, ale prawdopodobnie około 15 zł. Cała wędrówka trwała kilkanaście minut. No i polecam oczywiście takim miłośnikom wodospadów jak ja. Warto. Nadal jesteśmy w Parku Narodowym Una. Przyjechaliśmy zobaczyć wodospad, który nazywa się Strbacki Buk. Musieliśmy kupić bilety, żeby wjechać na parking. 7 marek za osobę. Parking jest całkiem pełny innych aut, także zobaczymy, co tam się kryje ciekawego. Idziemy. Jak widzicie, dopiero na samym wejściu na szlak do wodospadu okazało się, że nie można wejść z psem. Było nam strasznie przykro, bo wiedzieliśmy, że ten wodospad trzeba zobaczyć. Czytaliśmy, że jest znany i bardzo widowiskowy, natomiast nigdzie nie doczytaliśmy, że jest zakaz dla czworonogów. Nie mając wyjścia, musieliśmy się rozdzielić. Najpierw poszłam ja, a Norbi został z Apaczem przy parkingu. Później się zamieniliśmy. Mimo że ten wodospad wyglądał powalająco, bo miał kilka takich jakby pięter, to nam sporo przyjemności odebrał fakt zwiedzania osobno. No cóż, bywa i tak.
Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Mechanik Norbi. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda wymiana czujnika ciśnienia klimatyzacji w aucie typu Fiat Ducato. Otóż na naszej wyprawie drugiego dnia padła nam klimatyzacja. Dzisiaj spróbujemy ją naprawić. Teoretycznie wadliwy jest ten mały element. Czy się uda? Zobaczycie.
To jest ten element, znajduje się tu niżej. Nie jest tragiczny jakoś dostęp do niego, jak widać wystarczyło zdjąć lampę. I teraz jeszcze tylko tu odkręcić, wyjąć wtyczkę i wymienić, także powinno iść łatwo. Została jedna śruba do wykręcenia.
Royalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling
Na pierwszy rzut oka w sumie nie widać różnicy. Prawdopodobnie ten zaworek, który jest tu w środku, po prostu puszcza i zalewa całą tą elektrykę w tym czujniku. I dlatego to nie działa. Znaczy, tak mi się wydaje.
Działa.
Nie wiem. Oto pierwsza klęska mechanika Norbiego. Niestety, kurwa, nie działa. No, to jak widzicie, operacja się udała, czujnik został wymieniony, a klimatyzacja jak nie działała, tak dalej nie działa. Masakra. W międzyczasie posprawdzałem też wszystkie bezpieczniki. I te pod maską, i te w kabinie też. I żaden nie wykazuje, żeby był zepsuty. I moje pomysły się w tym momencie skończyły. Nie wiem, czy jechać dziś do mechanika, robić tą klimę, czy już olać i jechać dalej w takim upale jak do tej pory.
Na domiar złego, jakby tego było mało, w momencie, kiedy Norbi do Was mówił o nieudanej klimatyzacji, ja wzięłam prysznic i zdążyłam się ledwo spłukać i przestała działać pompka od prysznica. <laughs> Także ja zdążyłam, to jest plus, ale Norbi musi teraz się pomęczyć znowu z pompką. Przed chwilą umarł dron, teraz umarł prysznic.
I jeszcze umarła klimatyzacja.
I klimatyzacja. Tyle pogrzebów na jednym wyjeździe. Jeszcze miesiąc nie minął. <laughs> A my trzy chcemy być w podróży, ale nie wiem, z czym wrócimy, jak wszystko nam umiera. <laughs> Tydzień po tygodniu.
O, widzicie? Ja ją naprawiłem, jak tak żartowałem, że zniszczyłem. A tak naprawdę naprawiłem ją przypadkowo, bo była zniszczona. Ten dekielek był zniszczony, chciałem go zakleić, zakleiła się cała ta platforma od tego wirnika. Śrubokrętem podważyłem w te miejsca, w której się ten wirnik skleił. Oderwałem to wszystko trochę na siłę, jest to trochę bardziej zniszczone <laughs> niż oryginał, ale kręci się i pompuje wodę, więc no póki co będziemy mieć chociaż pompkę i będzie to działać, mam nadzieję, ale jak długo, to nikt tego nie wie.
To bierz prysznic szybko, póki działa.
No.
Hej!
Hej.
Jedyną atrakcją na dzisiejszy upalny dzień jest wodospad Kozice, który zaraz Wam pokażemy.
Dojechaliśmy tu z wieloma problemami. Nawigacja nam wskazała taką drogę, że po pierwsze nam było ciężko dojechać ze względu na ciężki teren, a po drugie byliśmy kilometr przed końcem mety i się okazało, że droga zwęża się do szlaku pieszego i musieliśmy godzinę objeżdżać do tego miejsca w drugą stronę.
Nie byłoby w tym nic okropnego, gdyby nie to, że dzisiaj temperatura po prostu jest tak nieznośna. Jest 37 stopni w cieniu, odczuwalna powyżej 40. Naprawdę nie idzie wyrobić. Tutaj trochę wyżej już w cieniu jest troszkę lepiej, ale ogólnie dzisiejszy dzień jest totalnie dla nas, nie dla nas po prostu. Wodospad okazał się być superowy, miał różne wejścia takie widokowe. A teraz zbieramy się na miejscówkę. No i przyjechaliśmy na ten parking, tak jak myśleliśmy. I tutaj już zostajemy. Jesteśmy tak padnięci wszyscy po tym dniu. Tak naprawdę nic się nie działo, a temperatura nas wykończyła. Norbi nabiera wodę właśnie, zaraz wam pokażę. Mój malutki opad.
Noc minęła bardzo spokojnie. <clears throat> Wszystkie auta wyjechały, było pusto, tylko jakieś golfy przejeżdżały w nocy. Zjedliśmy już śniadanko, wybieramy się teraz na jezioro Prokosko, jest 30 km i nawigacja pokazuje 1,5 godziny. Także droga jest na pewno wymagająca, ale powinno dać radę się przejechać w tym czasie, bo szybciej to wątpię. Stoję właśnie przy najbardziej offroadowym pojeździe, jaki w ogóle chyba istnieje na planecie. Tam, gdzie wszyscy turyści dojeżdżają bardzo z przerobionymi terenówkami, z jakimiś wyciągarkami, osłonami i tak dalej. Tam lokalsi wszędzie w te same miejsce wjeżdżają Golfem dwójką.
Przyszliśmy do takiego bardzo niszowego baru <laughs> na kawę. No i przyszła po paru minutach w takim dzbanuszku. Jest jej naprawdę sporo. Jest czarna, sypana, bodajże mocna. Ładne takie filiżaneczki i dużo, dużo cukru. Taka jak turecka, no. Że gotowana jest już jednocześnie z kawą, no.
Tak, z fusami.
Będziemy tu siedzieć i pić, i pić. Opuszczamy już tą piękną wioseczkę i jeziorko.
Zjechało się już tu bardzo dużo ludzi, tak naprawdę już są tłumy, więc
Już są tłumy i w dodatku jest gorąco i Apacz jest atrakcją niesamowitą. Po prostu dzieci podbiegają i rzucają się na niego z rękoma.
właśnie.
Także wolimy uniknąć jakiegoś tutaj <laughs> przypadku. Wypiliśmy kawkę, która kosztowała nas ile?
4. Znaczy zapłaciłem 5, ale 4, czyli dwie kawy na nasze polskie pieniądze to jest 10 zł.
4 marki. Tak, i taki garczek półlitrowy spory, kawa mocna i naprawdę dobra.
No więc lecimy już sobie na miejscówkę docelową dzisiejszego wieczorka. Podwieź panią?
A poproszę, bo mnie tu zakurzają.
Dawaj. No.